Można zadać pytanie w takim razie, czy te ruchy religijne, katolickie, protestanckie, zielonoświątkowcy dużo takich mają, czy to jest uprawnione?
Świat katolicki to jest ogromny świat. Obejmuje całą kulę ziemską. Jest ponad miliard wyznawców i to są bardzo różne katolicyzmy. Dla badacza kultury i historyka przepięknym jest proces, w którym jeśli jakaś religia wchodzi w jakiś krąg kulturowy czy jakąś cywilizację, to zawsze dochodzi do pewnych kompromisów między rodzimą kulturą a tym, co nowa religia przynosi jakby na ten teren. W wieku XX na terenie Stanów Zjednoczonych ludność afroamerykańska przeżyła przebudzenie religijne, które polegało na tym, że nawiązano do najbardziej ekstatycznych fragmentów Nowego Testamentu. Pojawił się ruch zielonoświątkowy. Jeśli duch spoczywa na człowieku, to musi być widać. Był pewien głód tego typu religijności na Zachodzie. Ruch zielonoświątkowy był najżywiej rozwijającym się ruchem chrześcijańskim w XX wieku.
Nagle pojawiła się jakaś refleksja, katarzis. Tylu ludzi potrzebuje pomocy. Tylu ludzi cierpi, gnębionych przez nieczyste duchy. Ja powinienem skoncentrować się na tym, żeby swój czas bardziej pożytecznie wykorzystać niż w to, co przemijające.
Serdecznie Was witam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa na konferencji dotyczącej zwycięskiego stylu życia.
Maksymalnie dużo czasu zacząłem poświęcać na służbę duchową, między innymi służbę uwalniania.
Powstańmy, uwielbiajmy Pana. My dziękujemy Ci z całego serca, bo radość Panu jest naszą siłą. Bóg mieszka w chwałach swojego ludu. Z całego serca chcemy Ci za to dziękować.
Ruch zielonoświątkowy jest bardzo wewnętrznie zróżnicowany. Są tam bardzo spokojne i łagodne wspólnoty, jak i takie, które są bardzo dynamiczne, roztańczone, rozśpiewane, entuzjastyczne.
Halleluja! Pokonało się, szatan pokonany, Jezus złamał śmierć i moc, Jezus jest Panem. O alleluja, po wieczne czasy Królem Królów. Jezus! Jezus zwyciężył, niech każdy o tym wie, że szatan pokonany, Jezus złamał śmierć i moc, Jezus jest Chwała Tobie, Panie.
I'm naming you.
Ja nazywam ciebie po imieniu, wrogu.
Come out.
Wyjdź!
Come out.
Wyjdź!
Coming up and out with the breath.
Podnieś się i odejdź.
You will hide in my life no longer.
Nie będziesz się ukrywał w moim życiu.
That shame, go.
Wstyd niech odejdzie.
Renounce unclean spirits.
Wyrzekaj się duchów nieczystych.
If you're struggling in the area of homosexuality,
Jeśli zmagasz się z homoseksualizmem,
renounce unclean homosexual spirits in the name of Jesus.
wyrzekaj się duchów homoseksualnych.
Dzięki Ci, Boże, za wolność. A to łamie moc każdego ducha nieczystego na tej sali. Dashtara balara hatramana hadro dukudu. Aleluja, aleluja, aleluja. Demony macie się manifestować i wychodzić w imieniu Jezusa Chrystusa.
Nikotyna, alkohol, hazard.
Tak? Wyjdziesz z niego. Wyjdziesz z niego. Wypuść go teraz. Ogłaszam nad tobą sąd. Ogłaszam nad tobą sąd w imieniu Jezusa.
Odsuń się.
Przytrzymaj mu ręce troszkę. Zadaję ci cios duchowy i będziesz ugodzony. Puść moją koszulę. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa puścisz go. Puścisz go. Słabniesz. Słabniesz. Całkowicie odbieram ci autorytet, nienawiść. Wyjdź. Puść moje ciało.